Jaką karę poniósł przyszły biskup krakowski za niehonorową obronę polskiego króla? Jaki wpływ na losy więźniów miała skłonność kata do oszczędności? Jaka kara spotkała kochanków za potajemne schadzki w biskupich komnatach? Dlaczego polski kardynał czekał prawie dekadę na potwierdzenie nominacji? I co robią tańczące panny na rynku jednego z najstarszych miast Śląska? Opowiemy Wam o tym podczas wycieczki do stolicy dawnego księstwa, którym przez stulecia władali biskupi krakowscy. Zabieramy Was dziś na wycieczkę do dawnej stolicy samodzielnego i potężnego księstwa, zdegradowanej za czasów zaborów do rangi wsi. Odwiedzamy Siewierz, niewielkie miasteczko we województwie śląskim, któremu prawie tysiącletniej historii mogą pozazdrościć największe polskie miasta. Dawny zamek biskupów krakowskich i jedna z najstarszych polskich świątyń romańskich to tylko dwie z dostępnych tu atrakcji. Każda z nich ma interesującą i niekiedy nawet mroczną historię. Sprawdźcie z nami, jakie atrakcje warto zobaczyć w Siewierzu. Pierwsza drewniano-ziemna warownia w Siewierzu powstała prawdopodobnie w XII wieku za panowania Piastów opolsko-raciborskich. Pierwsza wzmianka pisana pochodzi z połowy XIV wieku i mówi już o murowanym zamku otoczonym murem z budynkami mieszkalnymi i stołpem. W tym samym stuleciu warownia była przedmiotem kilku transakcji gotówkowych pomiędzy Piastami śląskimi z linii świdnicko-jaworskiej i cieszyńskiej. W XV wieku władający ziemią siewierską książę Wacław popada w kłopoty finansowe i w 1443 roku sprzedaje Siewierz biskupowi krakowskiemu Zbigniewowi Oleśnickiemu. Biskup nie osiadł jednak w zamku bezpośrednio po transakcji, ponieważ ten został zbrojnie zajęty przez niezadowolonego z takiego obrotu sprawy księcia raciborskiego Mikołaja V. Odbity ostatecznie przez oddziały księcia Przemysława z pomocą najemnych rycerzy rozbójników, stał się letnią rezydencją biskupów krakowskich i stolicą autonomicznego księstwa siewierskiego. W tym miejscu warto wspomnieć o pierwszym księciu biskupie Zbigniewie Oleśnickim. Biskup Oleśnicki to jedna z wielkich postaci polskiego średniowiecza, szara eminencja czasów Jagiellonów. Należał do najbardziej wpływowych i najważniejszych polityków królestwa. Jego karierę przyspieszył król Władysław Jagiełło w nagrodę za uratowanie życia w bitwie pod Grunwaldem, gdy ochronił władcę przed atakiem Dajploda von Keklitz. Niehonorowy atak z boku zamknął mu wprawdzie drogę do rycerstwa, umożliwił jednak karierę polityczną na dworze królewskim. Rozpoczął ją jeszcze jako osoba świecka od posady proboszcza w kolegiacie świętego Floriana w Krakowie. Po 8 latach doczekał się święceń kapłańskich, a następnego dnia sakry biskupiej. W 1439 roku został pierwszym polskim kardynałem. Jednak przez rebelię antypapieską po soborze w Bazylei na potwierdzenie nominacji musiał czekać do 1447 roku. Oleśnicki po śmierci Władysława Jagiełły przeforsował kandydaturę nieletniego Władysława III Wareńczyka na tron, a sam objął przewodnictwo Rady Opiekuńczej sprawującej rządy w imieniu władcy. W tym czasie zyskał ogromny wpływ na politykę państwa i obsadzane urzędy. Ten prawdziwy mąż stanu ucieleśniał także wszystkie wady ówczesnego kościoła polskiego. Sprawny i obrotny biznesmen nie lubił przeznaczać pieniędzy na mało znaczące sprawy, a i licznych fundacji dokonywał po minimalnych kosztach. Sam zaś ponad wszystko kochał luksus i na siebie grosza nie skąpił.
Biskupi w księstwie siewierskim posiadali dużą autonomię. Mieli m.in. własne wojsko, finanse i surowe prawo egzekwowane przez kata. Słynne było niegdyś powiedzenie: bij, kradnij, zabijaj, ale Siewierz omijaj. Wzięło się ono stąd, że sąd księstwa siewierskiego słynął z surowości. Karę śmierci orzekano tu nader często i to nawet w błahych sprawach o kradzież. Wyroków było tyle, że biskupi często oprócz własnego kata musieli korzystać z usług przyjezdnego oprawcy. Głośna była historia rakarza, który pewnego dnia przybył do Siewierza, aby wykonać wyrok na 4 skazańcach. W zamkowych lochach zastał piątego więźnia, który nie był jeszcze osądzony. Kat, wiedząc jednak, że kara śmierci go nie ominie, aby zaoszczędzić na kosztach podróży, wykonał swoją robotę pięciokrotnie. Z racji sprawowanych funkcji kościelnych książęta biskupi nie przebywali w Siewierzu zbyt często. W ich imieniu władzę sprawowali starostowie. Kolejne wieki wymusiły na właścicielach zmiany w warowni. Wnętrze zyskało bardziej reprezentacyjny charakter, wzniesiono także kolejne skrzydło mieszkalne i wieże. Zmianie uległa także obronność w związku z rozwojem broni palnej. Zamek otoczono dodatkowym pierścieniem murów, tworząc taras dla artylerii wyposażonej w 10 armat. Biskupi rozwijali także swoją siłę wojskową, a żołnierze i załoga zamku uznawani byli za jednych z najlepszych w królestwie. Kiedy w 1651 roku wojska Rzeczpospolitej tłumiły kozackie powstanie Bogdana Chmielnickiego, na Podhalu wybuchły walki wzniecone przez Aleksandra Kostkę Napieralskiego. W czerwcu 1651 roku jego stronnicy opanowali zamek w Czorsztynie i szykowali się do uderzenia na Kraków. Wkrótce do rozprawy z buntownikami wyruszyły oddziały biskupa krakowskiego, utworzone z 200 żołnierzy sławnej piechoty siewierskiej oraz 60 członków załogi zamku. Po krótkim szturmie Czorsztyn padł, a sam Kostka Napieralski trafił do niewoli i został wkrótce stracony w Krakowie. Bardziej szczegółowy opis tej rebelii znajdziecie w naszym filmie o zamku w Czorsztynie.
Siewierski zamek posiada także swoją czarną damę. Jest to niezwykłej urody miejscowa dziewczyna o śniadej cerze, która przed wiekami zakochała się w staroście. Wieści o miłosnych schadzkach dotarły do przybywającego w Krakowie biskupa, a ponieważ zamek w Siewierzu był siedzibą biskupstwa, nie można tam było wchodzić od tak, bez pozwolenia, tym bardziej będąc kobietą. Zakochana dziewczyna złamała jednak zakaz i została przyłapana przez biskupa we własnej osobie, który przyjechał z Krakowa i nakrył ją ze starostą w swojej komnacie. Wyrokiem sądu starosta został pozbawiony urzędu i wygnany z zamku, a dziewczyna skazana na śmierć. Zginęła w cierpieniach, zamurowana żywcem w podziemiach. Jej dusza do dziś szuka sprawiedliwości, błąkając się po ruinach zamku. Ponoć właśnie dlatego od dawien dawna nie pojawił się tu żaden z kościelnych hierarchów. W czasie potopu szwedzkiego na zamku schronił się hetman Stefan Czarniecki, co przez Karola X Gustawa zostało odebrane jako złamanie warunków neutralności księstwa siewierskiego. Król szwedzki nakazał więc okupację zamku, który ostatecznie padł w 1656 roku. Szwedzi wywieźli z niego wszystko, co miało jakąś wartość, a resztę zdewastowali, zostawiając zniszczone mury. Na przełomie XVII i XVIII wieku biskupi Jan Małachowski i Felicjan Szaniawski podjęli się odbudowy zamku w modnym wówczas duchu baroku. Nadało to rezydencji bardziej reprezentacyjny charakter kosztem funkcji obronnych. XVIII stulecie nie było dla zamku jednak łaskawe. Jego znaczenie systematycznie malało, co wiązało się z coraz skromniejszymi funduszami na jego utrzymanie. Ostatecznie w 1790 roku decyzją Sejmu Wielkiego rozwiązano księstwo siewierskie i wcielono je do Rzeczpospolitej, a opuszczony zamek zaczął popadać w ruinę. Choć księstwo reaktywowano jeszcze dwukrotnie, wpierw zrobił to Napoleon Bonaparte, a później cesarz Austrii Franciszek I, odbudowy zamku nie podjęto. Dopiero w latach 50. XX wieku rozpoczęły się pierwsze prace zabezpieczające, do których wrócono ponownie w XXI stuleciu. Dziś zamek stanowi trwałą ruinę udostępnioną turystom bezpłatnie. Zachował się pełny obwód murów oraz spora część ścian zamkowych budowli. Zrekonstruowano także barbakan i wieżę bramną, która jest ponoć udostępniana jako punkt widokowy. Niestety w czasie naszej wizyty wejście na nią było niemożliwe. Niezwykłą atrakcją jest także jeden z dwóch działających w Polsce mostów zwodzonych na zamkach. Niestety uruchamiany jest tylko dla grup turystycznych. Jeśli podoba Ci się nasz film, proszę zostaw łapkę w górę oraz rozważ subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Pierwsza wzmianka o Siewierzu pochodzi z roku 1125, gdzie w dokumencie legata papieskiego zapisano, iż klasztor benedyktynów z Tyńca pobiera opłaty z karczmy, targu i jatki. W 1177 roku książę Kazimierz Sprawiedliwy podarowuje osadę Mieszkowi Plątonogiemu w dowód wdzięczności za sprzyjanie jego planom. Piastowie śląscy ustanawiają tu kasztelanię i komorę celną, z której dochody czerpie zakon Norbertynek z Rybnika oraz wznoszą pierwszy dwór obronny. Po najazdach mongolskich w XIII wieku miasto zostaje przeniesione w miejsce łatwiejsze do obrony i otrzymuje w 1276 roku prawa miejskie z rąk księcia Władysława Opolskiego. Wówczas to wytyczono rynek będący do dziś centrum miasta. Po utworzeniu przez biskupa Oleśnickiego księstwa siewierskiego miasto będące stolicą zyskało na znaczeniu. W rynku zwanym Wielkim, z którego odchodziły trzy ulice i przy którym znajdował się targ, stanął w 1523 roku murowany dwupiętrowy ratusz. Mieszkańcy miasta i okoliczna szlachta otrzymali od biskupów liczne przywileje w ramach autonomii księstwa. Siewierz wraz z okolicą był też poważnym ośrodkiem przemysłowym. Kopano i wytapiano tu srebro i ołów, a w wiekach od XV do XVIII Działały liczne kuźnie żelaza. Po rozbiorze Polski Siewierz trafia pod zabór pruski, a po upadku Napoleona pod władanie carów rosyjskich. W wyniku przeprowadzonej przez nich reformy Siewierz traci prawa miejskie, co skutkuje powolnym upadkiem jego znaczenia. Miasto odżyło po 1918 roku i odzyskaniu przez Polskę niepodległości, a od 1962 roku Siewierz jest znów miastem. Dziś z dawnej świetności miasta zachował się jeszcze średniowieczny układ urbanistyczny, choć dawnych zabudowań próżno szukać. Po ratuszu pozostał jedynie kamienny obelisk, symbolizujący ten najważniejszy oprócz zamku, niegdyś budynek w mieście. Uwagę turystów zwróci natomiast ciekawa fontanna poświęcona siewierskim pannom. Powstała ona w 2009 roku i dziś wraz z sąsiadującą ławeczką, na której siedzą Zdzisław Pyzik i Stanisław Hadyna, twórcy piosenki Od Siewierza jechał wóz, wykonywanej przez zespół pieśni i tańca Śląsk, stanowią największą atrakcję rynku. Kościół Świętego Macieja nie jest wprawdzie najstarszą świątynią Siewierza, o tej opowiemy Wam nieco później, ale ze względu na swoją architekturę jest wart obejrzenia. Pierwsza murowano-drewniana budowla w tym miejscu powstała prawdopodobnie wraz z lokacją miasta w XIII wieku, choć pierwsze wzmianki pisane pochodzą z początku XV stulecia, w którym to została przebudowana. W kolejnych dwóch wiekach biskupi Piotr Gębicki i Kajetan Sołtyka nadali świątyni obecny, barokowo-klasycystyczny wygląd. Wydłużono wówczas kościół o 5 metrów, wzniesiono jednowieżową fasadę, dobudowano kruchtę, skarbiec i południową kaplicę.
Ozdobą kościoła jest otaczający go mur z trzema bramami. Najważniejsza z nich, zwana Bramą Biskupią, mieściła również dzwonnicę, a zwieńczona została rzeźbami świętych. Na fasadzie kościoła nad kamiennym portalem znajduje się tablica herbowa księcia biskupa Kajetana Sołtyka z datą przebudowy. Na przykościelnym cmentarzu, na którym w wiekach od XVI do XVIII grzebano zmarłych, znajduje się przeniesiona z rynku figura świętego Jana Nepomucena z połowy XVIII stulecia. Wewnątrz warto zwrócić uwagę na ołtarz główny z obrazem świętego Macieja Apostoła, otoczony rzeźbami świętych Augustyna, Piotra, Pawła i Ambrożego oraz aniołów. Ciekawa jest również ambona z rzeźbami aniołów i płaskorzeźbioną sceną z przypowieści o siewcach. Warto także zajrzeć do dwóch kaplic bocznych, Matki Boskiej Szkaplerznej i Chrystusa Ukrzyżowanego. Potwierdzeniem historii Siewierza sięgającej początków państwa polskiego jest pochodząca z XII wieku romańska świątynia świętego Jana Chrzciciela, której budowę datuje się na rok 1140. Jej budowniczym na terenie dawnej osady zniszczonej przez Tatarów w połowie XIII wieku był znany fundator około 70 kościołów w Polsce Piotr Dunin Włostowic. Pełnił on funkcję kościoła parafialnego do połowy XV wieku, kiedy ostatecznie parafię przeniesiono do kościoła świętego Macieja. Kościół jest typową świątynią romańską o charakterze obronnym, co podkreślają cztery wąskie okienka. Po runięciu w XVII wieku sklepienia dokonano nieznacznej przebudowy kościoła, wznosząc barokową wieżyczkę, kruchtę i drewniane sklepienie. Do pierwotnego wyglądu przywrócono świątynię dopiero w latach 50. XX wieku podczas prac konserwatorskich. Dziś kościół pełni funkcję kaplicy cmentarnej i zobaczyć go można jedynie z zewnątrz.
Dziękujemy, że obejrzeliście cały film. Proszę zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach o waszych wrażeniach, podzielcie się nim ze znajomymi i pamiętajcie o subskrypcji.